Jeśli chodzi o koszta związane z, jakby z rozpoczęciem całej przygody motocyklowej, no to osobiście dla mnie te koszty są naprawdę znikome, w sensie niskie w porównaniu do dużego motocrossu, ponieważ tam bardzo, bardzo dużo pieniążków trzeba było wydawać już na samym początku, zakup motocykla, remonty, wszystko to wszystko było bardzo drogie, motocykle japońskie są naprawdę kosztowne, a tutaj e, motocykl, sam motocykl to jest koszt jakieś trzy i pół tysiąca złotych. Jeśli ktoś kupi używany motocykl, no to ten koszt jest jeszcze niższy, ale mimo wszystko zachęcam do kupowania nowych motocykli, ponieważ nowy motocykl to jest motocykl, który my mamy od samego początku, wiemy o nim wszystko i tak naprawdę to jest też ważne pod kątem bezpieczeństwa dla dziecka i odpowiedzialności. Także nowy motocykl to jest jakieś trzy i pół tysiąca złotych, całe oprzyrządowanie do, do uprawiania sportu motocyklowego to jest około gdzieś tysiąca złotych, idzie się w tym, tym budżecie zamknąć i możemy wystartować, możemy zacząć jeździć. I jedziemy na trening, na tor, na który jest przygotowany specjalnie do właśnie mini motocykli. Bierzemy lekcję, wynajmujemy trenera, bierzemy lekcję u takiego trenera, instruktora i zaczynamy przygodę motocyklową i dowiadujemy się jak najwięcej można od tej osoby, jak to poprawnie powinno wyglądać i, i jak po prostu powinniśmy krok po kroku rozwijać i prowadzić tą, tą, ten, ten rozwój naszego dziecka.